Jeśli chodzi o ocieplenie podłogi. Przeprowadziłem rozmowy z certyfikowanymi specjalistami od ociepleń i zapytałem się ich, słuchajcie, czym mogę najlepiej ocieplić podłogę? Co ma najlepsze właściwości termoizolacyjne? Czy styropian, czy wełna, czy styrodur, czy X P S. Okazuje się, że przy tych samych grubościach materiału najlepszym jest płyta P I R. I taką płytę mi polecono. Zakupiłem ją w grubości trzech centymetrów z dwóch stron z otuliną aluminiową, żeby jeszcze gdzieś tam dodatkowo parametr termoizolacji był wyższy i to ciepło było lepiej trzymane. Dobra, ale streszczając temat do minimum. Z podłogi robimy następującą kanapkę. Na samą podłogę idzie oczywiście płyta P I R przyklejona na piankę. Pomiędzy dajemy listewki jako prowadnicę, wzmocnienie do całości o wysokości, e, płyty P I R, czyli trzech centymetrów. Na łączenia dajemy aluminium, na całość dajemy alufoxa. Zawsze jest to jakaś warstwa izolacyjna, termiczna. Na tak przygotowaną podłogę zarzucamy sklejkę piętnastomilimetrową wodoodporną i na sklejkę finalnie dajemy już linoleum o strukturze drewna.